Czy na przykład sprzeciwiając się rozwodom i odmawiając sakramentów ludziom, którzy za życia współmałżonka związali się z kimś innym, Kościół nie postępuje przeciwko własnemu interesowi? Przecież w ten sposób zraża do siebie wielu ludzi. Któż z nas nie słyszał takich argumentów? Sądzę, że szczególnie przekonująco brzmią one w społeczeństwach nawykłych do tego, że różne partie zabiegają o społeczne poparcie i popularność poprzez wychodzenie naprzeciw rozmaitym zbiorowym oczekiwaniom. Czyżby Kościół został dotknięty osłabieniem instynktu samozachowawczego? Dlaczego nie chce odstąpić od tych elementów swojej nauki, które stają w poprzek oczekiwaniom bardzo wielu ludzi? Zdarza się oczywiście, że jakiś kapłan czy biskup zacznie stawiać społeczne oczekiwania wobec Kościoła ponad naukę i ducha Ewangelii. W przeświadczeniu, że w ten sposób chroni Kościół i zatrzymuje w nim wielu ludzi, taki poprawiacz Pana Jezusa degraduje Kościół do poziomu jednego z tych ugrupowań, których trwanie i znaczenie zależy od zdobycia i zatrzymania w swoich szeregach odpowiedniej liczby zwolenników. Tymczasem, jeśli to Chrystus założył Kościół, jeśli Kościół jest królestwem nie z tego świata, to coś chyba z tego wynika. Nie naszą sprawą jest niepokoić się, czy Kościół zdoła przetrwać burzę dziejową albo kolejną rewolucję świadomości. Te kłopoty zostawmy Panu Jezusowi. My starajmy się pilnować tego, co do nas należy. Wystarczy, że w Ewangelii będziemy szukać światła na każdy dzień naszego życia, że będziemy się starali czerpać z dóbr wiekuistych, jakie Bóg złożył w swoim Kościele. I że będziemy próbowali tym światłem i tymi dobrami dzielić się jak najwięcej z innymi. Jeśli ludzie od Kościoła odchodzą, z pewnością jest to często również nasza wina. Może za mało jest wśród nas miłości braterskiej, może zbyt bezdusznie prowadzona jest nauka wiary, może nie umiemy dostatecznie wsłuchać się w te oczekiwania pod adresem Kościoła, które zgodne są z duchem Ewangelii. To wszystko warto czynić przedmiotem naszych rachunków sumienia i postanowień poprawy. Ale biada nam, gdybyśmy próbowali odchodzących zatrzymywać w Kościele za pomocą pochlebstwa i poprawiania nauki Bożej stosownie do gustów współczesnych. Warto sobie przypomnieć, jak sam Pan Jezus zachował się w sytuacji, kiedy Jego nauka nie zgadzała się z gustami i oczekiwaniami słuchaczy, tak że wielu uczniów od Niego odeszło i już z Nim nie chodziło. On nie próbował ich zatrzymywać ani się z nim, ani się im przypochlebiać przez wprowadzenie retuszów do swojej nauki. Zwrócił się tylko do dwunastu. Czyż i wy chcecie odejść? Na to odpowiedział mu Szymon Piotr. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego.
Nie ma chrześcijaństwa bez wiary w życie wieczne. To są słowa absolutnie kluczowe dla zrozumienia posługi Chrystusa Pana i Jego Kościoła. Ty masz słowa życia wiecznego. Wyobrażać sobie Kościół i życie chrześcijańskie bez wiary w życie wieczne to tak, jakby wyobrażać sobie małżeństwo bez poczucia wzajemnej bliskości obojga partnerów. Jeśli zdarza się czasem, że nawet dzieci nie przybliżą małżonków wzajemnie do siebie, tak, że czują się oni ludźmi obcymi, odbieramy to jakoś coś wynaturzonego, nienormalnego, jako coś, co zdarzać się nie powinno. Czymś podobnie wynaturzonym i nienormalnym jest należeć do Kościoła bez głębokiej wiary w życie wieczne. Spróbuję to wyjaśnić przez odwołanie się do najmniej chyba znanej przypowieści Pana Jezusa. Przypomnijmy ją sobie w całości. Któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na to wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby wykończyć. Wszyscy, patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Otóż jeśli bez wiary w życie wieczne próbuje być chrześcijaninem, zachowuje się jak człowiek, który mając fundusze na zbudowanie jakiej takiej chałupy, przystępuje do budowy pałacu, włoży wszystkie swoje pieniądze oraz mnóstwo czasu i energii w coś, co nie ma żadnego sensu. Przecież przy swoich możliwościach człowiek ten być może nawet, zakła- nawet zakładania fundamentów nie zdoła doprowadzić do końca. Absolutną rację miał apostoł Paweł, kiedy pisał: jeśli umarli nie zmartwychwstaną, to jedzmy i pijmy, bo jutro pomrzemy. Jeśli nie ma życia wiecznego, to po co mąż i żona, którym jest ze sobą trudno? Mają się przezwyciężać i przejmować tym, że złączył ich sam Bóg? Przecież będzie znacznie prościej, jeśli się rozejdą i każdy z nich spróbuje od nowa budować swoje szczęście rodzinne. Jeśli wszystko kończy się na tej ziemi, to naprawdę niewiele mają sensu nasze wysiłki, ażeby ciało podporządkować duchowi. Czyż nie wystarczy, że staramy się żyć uczciwie i nikogo nie krzywdzić? Warto zdać sobie sprawę z tego, jak wiele jest logiki we współczesnych odejściach od etyki ewangelicznej. Odejścia te wydają się logiczną konsekwencją zwątpienia w życie wieczne. To dopiero w horyzoncie życia wiecznego etyka ewangeliczna nabiera potężnej prawdziwości. Oto kilka najczęściej powtarzanych nakazów tej etyki. Jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś przy pomocy ducha uśmierzać będziecie popędy ciała, będziecie żyli. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną.
Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Otóż jeśli nasza nadzieja na życie wieczne jest próżna, nauki te są bezdennie głupie, a co gorsza, nadzwyczaj szkodliwe. Bo jeśli kogoś walka z wiatrakami bawi, można się do tego nie wtrącać, można nawet jego dziwactwu przyglądać się życzliwie. Ale jeśli ten człowiek zaczyna głosić innym, że walka z wiatrakami jest najwłaściwszym sposobem na życie, co więcej, jeśli znajduje posłuch, maniak ten staje się niebezpieczny. Przecież skrzydeł wiatracznych nie sporządza się z gumy i one mogą niejednego głupca, który przejął się wezwaniem do walki z wiatrakami, porządnie pogruchotać. Jasno mówił o tym apostoł Paweł. Jeśli tylko w tym życiu, w Chrystusie, w nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Nie bójmy się zauważyć tej słabości chrześcijaństwa w porównaniu do wszystkich innych religii. Jeśli Chrystus nie jest Synem Bożym, jeśli nie zmartwychwstał i jeśli nie potrafi nas obdarzyć życiem wiecznym, to wszystkie dobra, jakie wniósł i wnosi Kościół w ludzkie dzieje, nie zrównoważą szkód, jakie wyrządza on ludzkości przez głoszenie zwodniczych ideałów Ewangelii. W takim przypadku rację mieli starożytni poganie, którzy uważali chrześcijan za wrogów rodu ludzkiego. W takim przypadku nasze potrzeby religijne winniśmy zaspokajać w jakiejś innej religii, najlepiej chyba w buddyzmie, bo wydaje się on najbardziej sympatyczny wśród religii niechrześcijańskich. Bo jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze nauczanie, próżna jest także nasza wiara. Chrystus jednak zmartwychwstał, naprawdę zmartwychwstał. Jego zaś owoce idą za nim i On im daje życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z Jego ręki. Jeśli zaś, jeśli zaś Chrystus zmartwychwstał, to Jego Kościół stanowi wspólnotę tych, którzy dostępują zbawienia. Jeśli Chrystus zmartwychwstał, to etyka ewangeliczna jest możliwa do zachowania i każde wprowadzenie jej w czyn realnie przemienia oblicze naszej ziemi. Jeśli Chrystus zmartwychwstał, to nie ma chyba większego rozminięcia się z zasadami zdrowego rozumu, niż należeć do Kościoła bez wiary w życie wieczne. Co jednak ma robić chrześcijanin, którego wiara w życie wieczne znalazła się w kryzysie? Sądzę, że zawsze źródłem najgłębszym tego kryzysu jest potępianie według jakiejś innej etyki niż ewangeliczna. Choćby to była etyka w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zbieżna z etyką chrześcijańską, jest to etyka dzieci tego świata, nawet jeśli bardzo szlachetnych i skądinąd godnych podziwu.
Chrześcijanin, który chce odnowić w sobie wiarę w życie wieczne, musi stać się szaleńcem, który Ewangelię, całą Ewangelię traktuje dosłownie. Moc Boża, jakiej będzie wówczas zaznawał, oraz praktyczna skuteczność etyki ewangelicznej napełnią go radosną pewnością życia wiecznego. Pięknie mówił o tym Orygenes w napisanym w roku około dwieście trzydziestym trzecim dziele o modlitwie. Jeśli będziemy się starali o to, żeby grzech nie królował w naszym śmiertelnym ciele, i jeśli będziemy zadawali śmierć temu, co w naszych członkach przyziemne, wówczas Pan przechadzać się będzie w nas niby w duchowym raju, królując nad nami wraz ze swym Chrystusem. W horyzoncie życia wiecznego rozumie się samo przez się, że Kościół to wspólnota znacznie większa niż my wszyscy, którzy wierzymy w Chrystusa. Najwyraźniej mówi o tym list do Hebrajczyków. Wy przystąpiliście do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego, Jeruzalem niebieskiego, do niezliczonej liczby aniołów na uroczyste zebranie do Kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do Boga, który sądzi wszystkich, do duchów sprawiedliwych, które już doszły do celu, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa. Zatem my, którzy stanowimy Kościół na ziemi, jesteśmy dopiero nowicjuszami w tym Kościele ostatecznym, jaki Bóg buduje na całą wieczność. Właśnie dlatego nasza cząstka Kościoła nazywa się Kościołem pielgrzymującym. Jesteśmy bowiem dopiero w drodze, dopiero w trakcie dojrzewania do życia wiecznego. Kiedy zaś przyjdzie to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe. Teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno. Wtedy zaś zobaczymy twarzą w twarz. Nie jest jednak tak, że my na ziemi stanowimy jeden Kościół, a w niebie jest Kościół drugi, ten ostateczny. My, pielgrzymi do życia wiecznego, tworzymy, rzecz jasna, jeden Kościół wraz z tymi wszystkimi, którzy już oglądają Boga twarzą w twarz. I jest czymś nie do pomyślenia, żeby nasza pielgrzymka mogła nie obchodzić naszych starszych braci i sióstr, którzy są już bez reszty złączeni z Chrystusem. To wstawianie się świętych za nami jest tym dla nas cenniejsze, że przecież ich zjednoczenie z Chrystusem dokonało się już całkowicie. Bo kiedy ja modlę się za Ciebie, moja modlitwa jest tylko w takim stopniu skuteczna, w jakim stopniu ja jestem złączony z Chrystusem. To prawda, że już na tej ziemi stopień zjednoczenia człowieka z Chrystusem może być wysoki. Apostoł Paweł mógł bez obłudy wołać: teraz już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus.
O to, żebyśmy już na tej ziemi coraz więcej, więcej łączyli się z Nim i z sobą wzajemnie modli się Chrystus Pan w Ogrodzie Oliwnym. Chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Jednak całkowite, naprawdę bez reszty zjednoczenie z Chrystusem jest dopiero darem przyszłego wieku. Zatem, jakżeż potężna musi być modlitwa, którą zanoszą za nas wszyscy zbawieni, skoro Chrystus ogarnia ich już bez reszty. W jakimś sensie za mało byłoby nawet powiedzieć, że modli się za nas Chrystus i wszyscy święci. Znacznie więcej. Modli się za nas tylko Chrystus. W świętych bowiem modlą się za nas jakby już nie oni sami, ale modli się w nich Chrystus. Kościół niebieski jest bowiem już całkowicie i bez reszty ciałem Chrystusa. Nie w tym sensie, żeby święci utracili w Chrystusie swoją osobową tożsamość, bo jest wręcz przeciwnie. W tym sensie w nich modli się za nas sam Chrystus, że są oni w sposób dla nas niewyobrażalny jedno z Chrystusem i że modli się w nich ten sam Duch Święty, który modli się w Chrystusie, Synu Bożym. Żeby powyższe stwierdzenia nie stały się dla nas pustym pięknosłowiem, musimy sobie jeszcze postawić następujące pytanie. Jeżeli sam Chrystus wstawia się za nami, jeżeli w Chrystusie modli się za nas cały Kościół zbawionych, to dlaczego my wciąż jesteśmy tacy grzeszni? Otóż na tym właśnie polega pokora wszechmocnego Boga, że stworzył On nas bez nas, ale ma dla nas zbyt wiele szacunków, żeby zbawiać nas bez nas. To ja muszę Go do siebie zaprosić. W tym jednym żaden święty, ani sam nawet Chrystus mnie nie zastąpi. Oto stoję u drzwi i kołaczę, mówi Chrystus Pan w Apokalipsie. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.